Cześć wszystkim, dzisiaj na temat Ligi Mistrzów, nieprawdopodobne mecze, nieprawdopodobne emocje. Lyon kontra Juventus i porażka Juventusu Szczęsnego, Real Madryt kontra Manchester City, Manchester City jednak pokonał Real Madryt. No właśnie dzisiaj analiza tych meczów, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie dzisiaj analiza meczów Lyon kontra Juventus. Wyobraźcie sobie, że piłkarze Juventusu nie oddali praktycznie żadnego celnego strzału na bramkę przeciwnika. Nieprawdopodobna sytuacja. No i jednak Juventus przegrał tutaj po golu zdobytym przez piłkarzy właśnie Lyonu, przez piłkarza. <coughs> Przepraszam was. Natomiast kolejny mecz to jest Real Madryt kontra Manchester City i Manchester City pokonuje Real Madryt dwa do jednego. Nieprawdopodobna sytuacja. Praktycznie dwie bramki zdobyte w przeciągu kilku minut, w przeciągu pięciu czy siedmiu minut. No i rzeczywiście Manchester City jest górą, tak? Manchester City jest tutaj górą, a Real Madryt jeszcze Ramos dostał czerwoną kartkę i mecz ten zakończył się dwa do jednego. Co prawda ja obstawiałem, że tutaj Real Madryt powinien zwyciężyć, ale Manchester City rzeczywiście był lepszą tutaj drużyną podczas tego meczu. No i tak wygląda ta sytuacja. E, tak powiedziałem, zaska- zaskakujący jest tutaj bilans, jeśli chodzi o Juventus, bardzo kiepska forma strzelecka. Zresztą przedstawiałem to w, w zapowiedziach, jeśli chodzi o ten film, że, jeśli chodzi o ten mecz, że Lyon będzie niewygodną drużyną. Lyon zawsze jest niewygodną drużyną, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. E, natomiast Wojtek Szczęsny jeszcze po tym meczu powiedział, że to jest taka strata, którą są w stanie odrobić, tak? E, a więc piłkarze Juventusu, miejmy nadzieję, że rzeczywiście odrobią tą stratę, jeśli chodzi o Juventus e, Turyn, bo przecież chcemy oglądać Polaków w dalszych, w dalszej rywalizacji. No a jest ich coraz mniej, bo przecież Robert Lewandowski jest kontuzjowany, nie zagra praktycznie przez sześć meczów, mecze ligowe, Puchar Niemiec i także mecz um, tutaj rewanżowy, czy też jeśli chodzi o Chelsea Londyn, tak, drugi mecz z Chelsea Londyn, to Robert Lewandowski tego meczu nie rozegra, bo praktycznie jest kontuzjowany na cztery tygodnie, a niektórzy mówią, że jeszcze dłużej, tak na pięć albo nawet sześć tygodni, więc mamy Polaków w Napoli, mamy Polaka w Juventusie, no i tak wygląda ta rywalizacja, tak, tak wygląda ta rywalizacja. Jeśli chodzi o Wojtka Szczęsnego, czy zawinił podczas tego gola? Niektórzy mówią, że tak, że zawinił po prostu, że mógł zrobić więcej, mógł bardziej wysięgnąć, wysiągnąć rękę, tak czy to się mówi, nie wiem prawidłowo, czy też nie. Natomiast rzeczywiście mógł jakby ruch zrobić taki ręką, żeby tą piłkę zblokować. No i niektórzy obwiniają właśnie Wojtka Szczęsnego, że to jest jego wina. Ciężko jest mi tak naprawdę powiedzieć, oglądałem tutaj powtórkę z różnych stron, nie wiem też jak po prostu jakie tu się jak był ustawiony Wojtek Szczęsny, czy widział tego zawodnika, czy też nie. Może wydawało mu się, że ta piłka minie tak naprawdę bramkę, natomiast no, ostatecznie Juventus przegrał, tak, przegrał.
Trochę jestem zdziwiony, bo myślałem, że Maurizio Sarri może poprowadzić tą drużynę do takich spektakularnych sukcesów. Natomiast z każdym meczem wydaje mi się, że Maurizio Sarri, nie powiem, że nie jest odpowiednim człowiekiem na odpowiednim miejscu, ale chyba nie zbuduje nic wielkiego, jeśli chodzi o Juventus Turyn. Tak samo w lidze mu idzie raczej kiepsko, jeśli chodzi o drużynę, którą prowadzi. Może się mylę, tak, może po prostu to są złe początki. Natomiast tak to wygląda. Manchester City był podwójnie zmotywowany, bo przecież wszyscy wiemy, że zostali oni zbanowani, wyrzuceni na, na dwa lata z Ligi Mistrzów, to tym bardziej motywacja. Poza tym tam była sytuacja, że był karny, więc tutaj Real Madryt tak naprawdę, no, Kevin De Bruyne strzelił gola z karnego, także można powiedzieć, że dostali tutaj nagrodę czy prezent od właśnie piłkarzy Realu Madryt, od królewskich. No i Ramos też się nie popisał, tak, w końcówce tego meczu, gdzie dostał tą czerwoną kartkę. Też był wykonywany ten rzut wolny sprzed pola karnego. Była duża szansa na to, żeby, że praktycznie padłby gol. Ostatecznie ten gol nie padł. No ale niektórzy mówią, że Ramos w ten sposób uchronił Madryt przed jeszcze jednym golem. Niektórzy mówią, że to była głupota, bo bardzo mocno naraził się. Było duże ryzyko praktycznie sprzed pola karnego. Gdyby lepiej został wykonany ten strzał, a nie po ziemi, to mógłby paść gol. Także tak wygląda ta, ta rywalizacja. Mamy Polaków w Napoli, mamy Polaków w Juventusie, Bayernie i Manchesterze City, chociaż Roberta Lewandowskiego nie zobaczymy w następnym meczu. Tak wygląda to zestawienie, jeśli chodzi o najbliższe mecze. Czy tutaj Juventus rzeczywiście odrobi tą stratę? Wydaje mi się, że tak, tak, że Juventus powinien dać sobie radę, powinien odrobić tą stratę. No przede wszystkim beznadziejna jest ta, ta statystyka, tak, jeśli chodzi o Juventus piłkarzy. Sam Maurizio Sarri po tym meczu powiedział, że dlaczego tak wolno tak naprawdę biegaliśmy po tym boisku, tak powiedział, tak Maurizio Sarri, że bardzo wolna była gra, była powinna być bardziej szybciej, szybsza, bardziej dynamiczna, tak? Natomiast mówił też, że po prostu bardzo wolna była ta gra, jeśli chodzi o jeśli chodzi właśnie o piłkarzy Juventusu. No też takie miałem wrażenie, jak oglądałem ten mecz, jakby w, w takiej prędkości, tak zero przecinek siedemdziesiąt pięć oni biegali. Rzeczywiście ta, ta gra powinna być szybsza, bardziej dynamiczna. No ale jeszcze tutaj ma przecież Lyon drugi mecz, tak samo Juventus. Zobaczymy, co w tym drugim meczu pokażą. No ja na przykład, gdybym prowadził jakąkolwiek drużynę w ramach Ligi Mistrzów, nie chciałbym wytypować Lyonu czy Olimpiku, jakiejkolwiek drużyny francuskiej, bo to są bardzo niewygodne drużyny poza P S G. P S G wydaje się po prostu tutaj łatwiejszą jest drużyną niż te pozostałe. P S G może się wydawać, że jest naszpikowana gwiazdami, ale nie jest po prostu to, nie jest, nie jest aż tak groźną, niebezpieczną drużyną jak te pozostałe. Także tak wygląda ta rywalizacja, jeśli chodzi o, jeśli chodzi po prostu o te drużyny. Zobaczymy no, też, jak tutaj będzie wyglądał ten mecz z Juventusem, tak? Czy rzeczywiście Juventus odrobi te straty? No bo to gdyby Juventus znowu odpadł, no to praktycznie drużyna naszpikowana tyloma gwiazdami po raz kolejny by odpadła, no to byłaby tragedia, tak? Po prostu byłaby to praktycznie tragedia, jeśli chodzi właśnie o tutaj Juventus. No bo ja uważam, że Juventus prędzej czy później powinien się zbliżyć przynajmniej do półfinału, czy też finału Ligi Mistrzów, tak? No i Real Madryt kontra Manchester City. Manchester City ostatecznie zwyciężył. No wydawało mi się, że Zidane może po prostu zwyciężyć w tej rywalizacji, tak? Nie powiedziałbym, że to jakiś... Była lepsza drużyna, może bardziej sprytna, natomiast to nie było takie zwycięstwo jakieś przekonujące moim zdaniem. Tak wygląda ta rywalizacja. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. No zobaczymy tak naprawdę, jak te mecze będą wyglądać rewanżowe, zwłaszcza, że teraz szaleje praktycznie ten koronawirus, czy one się odbędą w ogóle z udziałem publiczności, widowni, czy też nie, czy po prostu to będą mecze przy pustych trybunach, a widzowie będą oglądać te mecze tylko w telewizji, tak? Więc to też jest jakby ciekawe z, z tego punktu widzenia. Natomiast no, nas interesuje tutaj sytuacja Roberta Lewandowskiego. Podobno tam ma kość piszczelową, tak, czy strzałkową, po prostu ukruszoną przy samym początku tej kości. Robert Lewandowski przez dziesięć dni będzie miał tą kość w gipsie, tak Kicker pisze, a potem będzie przechodził proces rehabilitacji, tak? U, no, no nieciekawa tak naprawdę sprawa, tak? Nieciekawa sprawa, bo zwłaszcza, że podczas meczu nie było takiego, tego, nie było to w ogóle widoczne, tak? Natomiast rzeczywiście tutaj Robert Lewandowski się e, nam e, pochorował, można powiedzieć, że jest kontuzjowany. Więc tak wygląda ta, ta sytuacja, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, tak? Ligę Mistrzów e, i rywalizację. No w lutym już nie zobaczymy praktycznie meczu, następne mecze dopiero w marcu, tak? Jeśli chodzi o Ligę Mistrzów i kolejne emocjonujące mecze. Tutaj mamy jeszcze przecież Atalantę kontra Valencia, Tottenham kontra R B Lipsk, zwycięstwo, zwycięstwo R B Lipska i Atalanta kontra Valencia, duże zwycięstwo Atalanty cztery do jednego, e, absolutnie pewna dominacja e, w przypadku Atalanty. No zadziwia mnie ta drużyna, tak? Atalanta tutaj naprawdę jest coraz lepszą drużyną z meczu na mecz, nie tylko w ramach Ligi Mistrzów, ale też w Serie A. Nie ma jakichś świetnych, wybitnych piłkarzy, natomiast trener tej drużyny naprawdę potrafił ich świetnie poukładać, jeśli chodzi o grę taktyczną, obronną, to naprawdę bardzo dobrze oni się prezentują. Tak bardzo dobrze oni się prezentują. Natomiast jeśli chodzi tutaj o typy, tak, kto może zwyciężyć Ligę Mistrzów, no to za wcześnie wydaje mi się, że to, żeby to powiedzieć. Wiele osób już się na to jakby decyduje. Widziałem, że też eksperci czy dziennikarze decydują się na to, żeby typować, kto zostanie zwycięzcą Ligi Mistrzów. No może być wiele zaskoczeń, niespodzianek, tak, jeśli chodzi o najbliższe mecze. To nie jest tak, że drużyna, która wysoko wygrywa, tak na przykład Atalanta, tak, to musi zwyciężyć, wygrać Ligę Mistrzów. Może być dużo niespodzianek, może być po prostu dużo niespodzianek w ramach tej Ligi Mistrzów. No Zidane e, prowadzi Real Madryt, Zidane z Realem Madryt trzy razy sięgnął po Ligę Mistrzów, tak? Ale czy powtórzy praktycznie ten sukces? Moim zdaniem raczej to jest mało prawdopodobne, tak? Mało to jest po prostu prawdopodobne.
Natomiast mają szansę e, rzeczywiście, żeby ten wynik odrobić. Nie będzie takie proste, ale mają szansę na, ten, na to, żeby ten wynik tutaj odrobić e, i żeby ta drużyna zdecydowanie lepiej się prezentowała e, w ramach właśnie tych rozgrywek, tak, w ramach po prostu tych rozgrywek. No, brak Roberta Lewandowskiego w Bayernie też będzie dosyć duży cios, tak? Bayern Monachium dużo straci, e, jeśli chodzi o brak zresztą zobaczymy, bo najbliższych sześć meczów Bayern Monachium rozegra bez Roberta Lewandowskiego. No, więc zobaczymy, jaki to będzie bilans bramkowy. Czy te mecze Bayern Monachium zwycięży, czy też nie. E, Bo zobaczymy i teraz, ile znaczy tak naprawdę Robert Lewandowski, bo Robert nigdy nie miał takiej poważniejszej kontuzji, żeby na tak długi czas, znaczy długi czas, no cztery tygodnie to też nie jest jakoś dużo. E, Zwłaszcza w piłce nożnej są kontuzje, które trwają po rok, na czasu tak, czy po dziewięć miesięcy, czy po pół roku. Natomiast nigdy nie było takiej sytuacji właśnie, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, żeby aż tak na taki długi czas wy-, wypadł z gry. E, Przynajmniej tam chyba po osiemnastym roku życia, co miał tą kontuzję, jak był jeszcze w Legii Warszawa przed osiemnastym rokiem życia. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, zostawcie suba, cześć.